Hejka, hej! Witam Was dzisiaj na moim kanale wczesną, poranną porą. To znaczy miałam wstać wcześniej, ale mi nie pykło i witam Was o godzinie wpół do jedenastej. Tak. Dzisiaj nagrywam dla Was vloga, dlatego że postanowiłam, że jak będę miała trochę wolnego, to nagram Wam vloga o najlepszych lumpeksach w Łodzi. Po prostu przejedziemy się ich trasą i pokażę Wam co nieco, a mam trochę rzeczy do załatwienia, więc mogę przy okazji na mieście to zrobić. I tak, mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Dawno jej nie było, bardzo dawno jej nie było, ale pomyślałam, że trochę takiej odmiennego czegoś nam miło i fajnie zrobi. Dobrze, także ja kończę odcinek The Hundred. Trzeci sezon, czwarty odcinek. Kocham nad życie, uwierzcie mi. 4 dni, 3 sezony i oglądam dalej. Także ja sobie kończę ten odcinek, czyli czwarty odcinek trzeciego sezonu. I myślę, że podłączę aparat do ładowania. Jak przyjdę, to będę nagrywać dla Was kilka filmów, bo muszę to dzisiaj zrobić. Natomiast oprócz tego jedziemy do mnie do szkoły, muszę odebrać legitymację i jedziemy po dowód, słuchajcie. Stało się, stało się, odbieramy dowód. Także tego o 18 mówiłam, o 14 mówiłam się z przyjaciółką, także będziemy mieli co robić. Także tak, tyle było w gwoli wstępu. Ja piję swoją kawkę nadal. I tak, do zobaczenia później. Cześć!
Side by side, on every road we cross, but suddenly we are lost. With you, I barely see where we used to cross the line. The memories that we built are gone. So freeze time and don't let go. If you're not ready to move on now, you're not ready to move on now. So please say that you'll stay, 'cause I'm not ready to move on now. You're not ready to move on now. So freeze time and don't let go. If you're not ready to move on now, you're not ready to move on now.
Face to face, and every word we said, there's nothing we could change. For you, I could walk the front line between the walls.
Okej, weszłam właśnie do domu, jest godzina 13:10, teraz czekam mniej więcej do tak za 10 druga i lecę do Manu spotkać się z moją przyjaciółką. I tak, dopiłam resztkę mojej kawy z rana, bo już nie będę nic jadła, bo pewnie zjem coś z nią po prostu w Manu. Przed chwilą byłam w księgarni i zakupiłam sobie kolejne repetytoria z historii. I powiem Wam, że tam jest o tyle fajnie, że ceny mają bardzo, bardzo spoko, bo to są te starsze wersje wydań repetytoriów, ale ja wychodzę z założenia, że im więcej takich źródeł wiedzy, tym lepiej i lepiej korzystać z kilku niż z jednego, bo nigdy, nigdy nie znajdziemy takiego repetytorium, które byłoby ideałem i które nie miałoby żadnych błędów, dlatego lepiej mieć kilka i korzystać sobie z kilku niż, wiecie, z jednego i potem dowiadywać się, że to, to, to i to miał błędne. Także zakupiłam, zaraz Wam pokażę, co kupiłam. I tak, przed chwilą też pokazywałam Wam moje trzy ulubione lumpeksy. I tak, to są właśnie lumpeksy, do których chodzę najczęściej. Tam na pewno będziecie mieli, mieliście, <laughs> nie będziecie mieli, tylko mieliście adresy przy tych filmach, bo będę je po prostu wstawiać. Także tam kupuję najczęściej, w filmiku w opisie też będziecie mieli te adresy, także możecie sobie tam wpadać i tam kupować, bo tam polecam. Powiem Wam, że ja dzisiaj nic nie kupiłam, niestety, ale to była wina tego, że jest po prostu wolne było. Przed chwilą była majówka i były dzisiaj dostawy w każdym z nich, była kupa ludzi, było duszno i powiedziałam, że nie, ja dziękuję za takie zakupy i wyszłam. Także dzisiaj niestety jestem z niczym. Ale tak, fajnie, że Wam pokazałam i że to pytanie już rozwiałam, bo ono się tak często pojawiało, że stwierdziłam, że warto byłoby w końcu na nie odpowiedzieć. No dobrze, to za chwilę Wam pokażę, jakie repetytoria kupiłam tym razem, jakie książki. I myślę, że dokończę sobie odcinek The 100, The 100, setki. Bo jest 13:10, o Jezus, już mi się nic nie chce. Jeszcze pojechałam do szkoły i nie odebrałam tej legitymacji, ponieważ sekretariat jest dzisiaj nieczynny i pani szatniarka się popatrzyła na mnie jak na idiotkę i takie jakbym mogła o tym nie wiedzieć, a ja doszłam do wniosku i jak się pytałam ludzi, że skoro są matury, to raczej ten sekretariat będzie otwarty, ale nie. No way. I niestety. Także tak. Dobra, no to pokażę Wam, jakie książki sobie zakupiłam i ceny ich, bo były śmieszne. I dlatego też tam warto do tej księgarni wpadać, bo oni mają bardzo często bardzo duże przeceny. Naprawdę książki mają dużo, dużo taniej, także pokazuję. Ciupciuś! Ty moja rybeczko, ty! O, niu, niu.
Moje kochane tutusi. Moje, moje. Dobra, moja ukochana pościel będzie robiła wam za tło. O! Tak, Tanie Czytanie się nazywa ta księgarnia. Oni mają też stronę internetową, to sobie możecie sprawdzać, jakie promocje mają w danej chwili. I ja zakupiłam sobie... A, wychodź. Wiedza o społeczeństwie, matura Krzysztof Nowaluk. I dałam za to 2 złote, ale kupiłam to tylko dlatego, że kupiłam sobie już wcześniej testy, te, które są tu na rysunku, testy właśnie do WOS-u i stwierdziłam, że będę sobie mogła czytać to i potem rozwiązywać testy do tej książki i spoko. I dwie pozostałe to jest Historia świata w dwóch datach, Historia świata w datach i Historia Polski w datach. Co prawda do gimnazjum, ale obstawiam, że praktycznie wszystkie daty tutaj są i za to dałam złotówkę, więc w sumie zapłaciłam 4 złote, a mam kilka książek więcej, także polecam i tak. Okej, także to by było na tyle i odezwę się do Was z Manu.
Side by side, on every road we cross, but suddenly we are lost with you.
Dobra, mój makijaż już wygląda jak wygląda. Ja wróciłam jakiś czas temu do domu i teraz sobie siedzę i oglądam The Hundred, The 100, nieważne. Zaraz sobie pójdę zrobić coś do jedzenia. I tak, udało mi się odebrać dowód. Okazało się, że nie potrzebuję do tego legitymacji. Moje niedoinformowanie jest po prostu na lewerze nieskończoność. Ale odebrałam, już mam, także spoko. Także to było chyba tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby wpadać na social media. Tutaj macie gdzieś podane moje dwa ostatnie filmy. I tak, subskrybujcie kanał, łapkujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!